Jadwiga Korcz-Dziadosz na pochybel statystykom, które mówią, że Polacy czytają coraz mniej, do biblioteki zagląda regularnie.
Ponieważ interesuję się historią, więc rzeczywiście najbardziej literatura faktu. Nie znoszę tych tak zwanych romansów i innych takich.
Książki połyka, ale ich nie kupuje, bynajmniej nie z powodów finansowych.
Już teraz ostatnio nie kupuję, ponieważ no, po prostu nie ma już na to miejsca fizycznie w domu, ale bibliotekę sama własną mam bardzo dużo.
32% Polaków na oglądanie telewizji poświęca 3 godziny dziennie, ale wtórny analfabetyzm nie grozi wszystkim. Niektórzy na wyobraźnię stosują kurację książkową.
Biograficzne, żeby zobaczyć, jak ktoś przeżył swoje życie, wyciągnąć jakieś doświadczenia, jego przemyślenia.
Wąskiego marginesu tych, którzy książki czytają, nie potrafił zniechęcić nawet 5% podatek VAT, który w 2011 roku rząd nałożył na książki.
Zdarza ci się kupować książki?
Zdarza mi się oczywiście w księgarni, takie, których nie ma jeszcze w bibliotece, które są jakimiś nowościami.
Ostatnio kupiłem na przykład sobie biografię <laughs> taką fajną. Bodajże to chyba dotyczyło Eryka Claptona. No i fajna ta książka.
Zdarza mi się kupować, jak tak patrzę, to na półce mam dużo.
Odpowiedzią Norwida na ceny w księgarniach jest antykwariat, otwarty tylko przez 2 godziny 2 razy w tygodniu, ale wstrzelenie się w termin może się opłacić.
Cenowo uważam, że bardzo korzystnie, ponieważ książki kosztują mniej więcej od 3 do około 20 zł.
Wśród pozycji przede wszystkim literatura piękna, polska i obca, a także książki branżowe.
Są wszelkie encyklopedie, jak 4-tomowa, 13-tomowa, słowniki językowe, poradniki, bajki dla dzieci, lektury dla młodzieży.
W antykwariacie przez cały czas jest rotacja tytułów. W miejscu książek, które się nie sprzedają, pojawiają się nowe.